Cześć, witam was w kolejnym odcinku Ludzi z Górniczej Doliny. No i co, jesteśmy w tych głupich jaskiniach, gdzie będziemy szukać tego z tej strony z dziennika. To jest ciekawa historia oczywiście, ale nie jest jakoś super bardzo rozwinięta. O, ale żeśmy poszukali. <laughs> Jest już dziennik, to właściwie jest cały dziennik, nie tylko strona. Coś ty tam jeszcze masz chyba w skrzyni. Tylko zaraz, którędy się otwiera? Czy to jest w ogóle skrzynia? Tak. Bez zamka, ale to akurat ma sens, kto by tutaj zamykał. Amulet do czyszczenia jest... Wiecie co, tak sobie patrzyłem na te moje statystyki w tym momencie i zauważmy coś takiego, że naprawdę w Gothicu 1 jest ciężko zostać takim jakby stricte magiem czy kimś w tym rodzaju, ponieważ mam teraz 45 punktów nauki. Many wyżej się już nie mogę uczyć. Dowaliliśmy sobie różnymi miksturami, że mamy 160 w tym momencie, będzie można tam gdzieś jeszcze więcej pewnie zrobić. No i mam 45 punktów nauki. Szósty krąg mogę się nauczyć u Xardasa prawdopodobnie chyba już teraz. No i co? Ale co z tego? Co z tego, że szósty krąg? Tam jeszcze nie mam chyba run na szósty. No i jedyne co, to mogę to jeszcze wywalić w broń dwuręczną, w siłę i nagle założyć sobie, powiedzmy, w tym momencie mamy najlepsze pięść barbarzyńcy. 98 damage'u. No ale to znowu zacznę być zaraz takim wojownikiem zamiast tego guru, nie? Ale no tak, takie są uroki. W Gothicu 2 jest to troszeczkę lepiej zrobione, bo jednak można inwestować na przykład tylko w manę, tak jak to robimy na live, na które oczywiście gdzieś tam zapraszam. Kto nie ogląda, kto nie jest, bo tutaj na przykład wyświetleń jest około 1000, ale jednak na live'ach tyle osób nie ma. <laughs> Więc jest to tutaj jakoś tak dziwnie. Znaczy wiadomo, nie wszyscy mają też czas i tak dalej, ale okej. No i na przykład też takie świątynne pełzacze nawet z takiej broni durnej, znaczy nie jest durna, bo jest fajna, ja strasznie lubię ten miecz blizny, no ale taki świątynny pełzacz nie jest nam w stanie nic zrobić. A jeszcze jestem naprawdę nikim w walce, jeżeli o to chodzi. Broń dwuręczna by tutaj załatwiła sprawę. W sumie zaraz. 98, a to ma 85. Dobra, no to trochę lepsze jednak jest. Trochę, trochę lepsze. Pójdźmy tutaj. Dlaczego tutaj? Bo szukam pewnego miejsca. Będziemy musieli zjechać tutaj na dół super windą. Zapiszę, bo tu zaraz wpadnę do lawy albo coś. Może być problem. Tak, bo to było tu i chyba tutaj będzie trzeba zjechać. Tu jeszcze nie byłem. Brakuje nam, mamy trzech szamanów chyba. Ej, patrzcie, jak jest w pobliżu lawa, to strasznie FPS spadają, ale tylko i wyłącznie w OBS-ie. <laughs> Przedziwna sytuacja, naprawdę. Z takiej perspektywy nagrywania to jest dziwne. Dobra, lecimy w dół. No i mamy to, co trzeba. To jest bardzo ładna woda, tak swoją drogą. Tu się nam zamknęła kratka.
Okej. Zaraz, czy ja dobrze zrobiłem? Tak, chyba dobrze. Tylko tu będzie trzeba jeszcze przestawić przełączniki. Nie pamiętam, czy kolejność tu miała jakieś znaczenie. A nie, bo tu się po prostu otwiera te bramy, dobra. Pootwierały się różne fajne rzeczy. Będzie można sobie z demonami powalczyć i ze strażnikami. Pirokineza, muszę to zapamiętać, żeby zacząć używać. Orkowie, którzy nas nie biją. W sumie nie sprawdzałem na demonach, może demony też nas nie atakują. Nie, zaraz atakują, bo... Znaczy, zastanawiam się, jakbym uderzył orka normalnie, tak żeby go nie zabić na strzała, czy jakiegoś nieumarlaka, to czy też by mnie atakował, czy nie. Tu się pełzacze pojawiają znienacka. Okej. O ty! A fajnie tak po ścianie zszedł w sumie. Czemu są spadki FPS-ów, ale tylko i wyłącznie w OBS-ie? Dziwna sytuacja, naprawdę. Dobra, dostałem, ale to nic. I tutaj jeszcze chyba wodę opuszczamy, nie wiem, jakoś tak to było. Tu nam w nic nie każą strzelać, teoretycznie jest demon. Ale zobaczmy. Naprawdę, tak bardzo tego nie pamiętam. Tu też się po prostu jakieś kraty chyba otwierają i tyle. Też tak śmiertelny w domu pana, tak mi się przypomniało to stwierdzenie tego orka. No jest tu więcej śmiertelnych <laughs> tak naprawdę i jakoś nie ma z tym problemu. Czemu ja chodzę? A kurczę, ze mną ma problem. Zresztą wyglądam tak samo jak Korkalom praktycznie, więc nie powinien mieć żadnego problemu. Jak tu się schodziło? Czy się nie dało? Czy coś w łuku muszę uszczelić tego demona? Nie. Dobra, nieważne. Otworzyło nam się to, co chciałem. Mniej więcej i możemy wracać, tylko chyba też musimy sobie windę przywołać, bo tak się wydaje, że pojechała sobie z powrotem do góry. Ale jest tutaj <laughs> odpowiedni przełącznik, w ogóle jak w normalnych windach, nie? Tutaj przywołujemy windę elegancko. I teraz nie wiem, czy muszę czekać, czy muszę przekręcić ten przełącznik, ten przycisk. Okej, tutaj. Nie, nie muszę, dobra. Jedzie sobie sama po prostu po jakimś czasie. No to pięknie. Coś mnie tutaj lekko czepie. I teraz to było zawsze takie zagadkowe przejście, jak tam dojść, jak tam wejść, nie? Ale tak naprawdę to chyba nie ma problemu. Spróbujmy to zrobić tak. Tylko nie do lawy, błagam. <laughs> Dlaczego akurat do lawy? <laughs> Bożeż ty mój. Dobra, wyjeżdżaj. O fuck. Przepraszam, nie chciałem, tak? O co chodzi? Nie można skakać tutaj. Dziwne. Dobra, pójdźmy jak człowiek po prostu. Tędy. Nie tędy, to jest powrót. Tędy. Oczywiście.
Tak. Cholera, dzwonek do drzwi. Pasuje otworzyć, zaraz wracam. No i jesteśmy z powrotem, okej. Listonosz po prostu przyniósł jakieś pieniądze, jakieś rzeczy, nie wiem, o co chodzi. Powiedziałem mu, że to chyba nie do mnie i poszedł sobie z powrotem. Dobra. Mniejsza o to. Wchodzimy do góry, tutaj trzeba będzie się zmierzyć z paroma potworkami. Ej, cały czas mam wrażenie, że jednego tego nieumarlaka ominąłem, że on nie jest gdzieś tu, tylko dalej. O Jezu, ten już do mnie biegnie, wypierdzielaj. Ale się... No co, wejdziecie tu?
Nigdy więcej się tu nie pokazuj.
Ała. Ten wpadł do lawy. No i zginął. No i ten też. Cholera, szkoda, bo tam zawsze jakieś doświadczenie, chociaż... No spłonął. Chociaż tak bardzo go nie potrzebuję. Ale zawsze coś. Okej. Normalnie nie wiem, czy taki był zamysł twórców, żeby to tak na samym rogu sobie tutaj stawać. Piorun kulisty nie. Śmierć żywieńcom. Skoczymy sobie tu. No, miałem go zaznaczonego przez chwilę. Skoczymy sobie tu. O nie. Już do mnie biegnie, cholera. A nie. Coś ktoś gdzieś wyciągnął, ale nie przyszedł. A nie, przyszedł, o nie. Przepraszam. Dobra, chodź tędy.
Nigdy więcej się tu nie pokazuj.
Będziesz wracał? Nie, i stoi. Debil. <laughs> To zginiesz i trudno. Dobrze. Śmierć żywieńcom kolejna. A tutaj z tego co wiem chyba jakiś jeszcze lepszy topór leży obok. Patrz, zginął twój kolega strażnik. O. O Boże, te będą męczyć dupę. No dobra, wyciągnij sobie ten miecz. Dobra, i teraz pobiegajmy sobie. Już? No goni mnie. Przestań. No co za pajac?
Nigdy więcej się tu nie pokazuj.
O, dobra. Pięknie. O, <laughs> ten taniec jest zarąbisty. Po prostu gość, który robił tę animację, zasługuje na Oscara. <laughs> Ja nie wiem. Dobra, zapiszmy, bo trochę tutaj zabiliśmy. Przejrzyjmy pomieszczenia tutaj wokół. Tak pamiętam, że gdzieś tutaj jest jakiś fajny super topór. Strasznie mało widać. Napoje, zwoje, to tutaj też może być jakiś napój siły czy coś. Też może warto sobie brać.
A tu jest nic, ale też chyba... Nie, dobra, tutaj rzeczywiście nic nie ma. Co to za pomieszczenie? Kto to też projektował? Dziura taka i tyle. I tutaj jest właśnie, pięść trolla. I to jest w ogóle chyba... Tak, to jest jeszcze lepsze. Stuwa. Potem sobie w sumie zaciukamy, nie wiem, może... Nie wiem, czy mi się chce nawet tego Gomeza zabijać ostatecznie. Ale można by to ewentualnie zrobić, to też by był Gniewinosa. No i wiadomo, Uriziel, ale... Moment, jeszcze był jakiś jeden napój. I to ważny chyba. Prawdopodobnie to było to. No i nawet, kurde, mogę być łucznikiem. Już sobie to mogę wypić. I mam już mnóstwo tej zręczności. Tutaj mamy jeszcze eliksir życia. Coś na manę też. Pewnie, eliksir ducha bonus, mana plus 15. Bonus siły 8. Pięknie. Statystyki nagle <laughs> w ogóle wzrosły. 64 zręczności. To też jakieś takie fajniejsze łuki można nosić dzięki temu. Dobra. Kontynuując tutaj dalej naszą podróż, trzeba będzie zabić parę demonów, które niczego się nie spodziewają. Są pomniejsze demony. Nie spodziewają się po prostu kuli ognia na plecy. I tego, że nagle w niewyjaśnionych okolicznościach po prostu zginą. <laughs> To jest w ogóle moc. A pewnie im więcej siły, tym w ogóle jeszcze... No nie wiem, czy go trafiłem i tak silno, czy rzeczywiście zginął. To jeszcze więcej chyba obrażeń to zadaje. Z tych demonów jeszcze więcej. Witam. Tutaj już nic nie ma chyba. Po tej stronie jeszcze powinien być jeden, tak symetrycznie, że tak powiem, ale nie bardzo, ale chyba jednak nie. Dobra, no to dalej, dalej, dalej. No i tu mamy wiadomo, Jezu, ten... No. A dupa. Oni są silni właśnie, to jest problem. Strasznie łatwo jest im mnie zabić. Więc lepiej będzie pouciekać. Schował chyba. Dobra, teraz powinien spłonąć. Podwójna też zabijała przecież. Nie. Na błotnych wężach jak testowałem, to przecież dwie kulki też zabijały. To go właśnie będzie... Ej, dobre. W sumie tak. Nie, już biegnie. Trzeba było za pierwszym razem tak zrobić. O, idź pan w... <clears throat> Nieważne. Tutaj nie zejdziesz.
Fuck. Blisko. Ej, ale mnie tylko pobił, ale głupi. <laughs> I wpadł do lawy. Nie, jeszcze nie. No nie zabił mnie chyba, nie? Oni tylko pobijają. Powinien mnie dobić, ale coś mu się tutaj chyba zbagowało. Czy wstanę? Życie 1, nie? Czyli nie jestem zabity, nie jest to 0. No dokładnie, wstaję. Miecz mi nie wypadł, wszystko jest w porządku. Ja cię jeszcze dojadę, gościu. Jeszcze ty nie myśl sobie, że tak sobie możesz tam wpadać do lawy bezkarnie. Chyba próbuje do mnie biec teraz nagle. O, proszę, po tobie. Nie trzeba było kozaczyć. Taniec śmierci. Danse macabre. Dobra. Leczmy się. Bo takie życie to nie życie. Trochę many też można sobie dodać. Ej, w sumie ta świątynia śniącego to jest dość, dość rozległa i długa. A podobno, że miała być jeszcze większa. Zaraz, dobrze. Podobno, że kurczę, tutaj tych korytarzy miało być jeszcze więcej, że w tej świątyni śniącego mieliśmy spędzić więcej czasu. Ale, no ale wiadomo, wyszło jak wyszło. Dlatego, kurczę, taki remake by był naprawdę dobrym. Dobrym pomysłem ze strony Piranii. Ciężko będzie się przyzwyczaić pewnie do nowej grafiki, ale jednak widząc te same lokacje, to wszystko wydaje mi się, kurde, czemu to jest tak ciemno? Wydaje mi się, że i tak to by przeszło. A tu jest ten szaman, to nawet mi się w sumie nie chce z nim bawić, ale muszę chyba z nim pogadać, żeby był wpis w dzienniku. Ach, musiał mnie zgarnąć z tak daleka, nie mogłem podejść bliżej. No, więc takie coś, że taki remake właśnie z tymi wszystkimi, naprawdę wszystkimi rzeczami, które miały być mega.
Musisz tutaj zawrócić. Nikt.
Nie ma lekko.
I teraz chyba muszę mu uwalić coś.
Cholera. Nie zadaję mu nawet najmniejszych obrażeń.
Teraz.
Lepiej się stąd
A! Dobra. O kurde, trafia mnie. Dobra, już nie. Ale mi walnął. On ma jakieś tchnienie śmierci czy coś takiego, ale to spokojnie, załatwimy go później. No nie, demony się pojawiły. Dlaczego? Skąd wyście się tu wzięli? Że tylko mogę w sumie sobie sprawdzić, czy aby na pewno tutaj się nie pomyliłem. A nie, dobra, przedziwny miecz. Raz, dwa, trzy, dobra. Brakuje nam jednego tego. Jednego szamana jeszcze, kapłana. A tu jest w sumie tych kapliczek takich z demonami dużo, one się tu mogłyby pojawiać. Brakuje nam tego jednego kapłana, którego gdzieś zgubiłem i teraz nie mogę sobie przypomnieć, jak się do niego szło. Ten początkowy byłem, potem w tym drugim pomieszczeniu też. W tym większym pomieszczeniu z lawą też byłem i teraz ten Ostatni mnie tutaj ciekawi. Gdzie to było? Tu są kolce. Przez kolce, pamiętam, przechodziliśmy. Tutaj są pełzacze. Tak, to też wiem. Znaczy były pełzacze. Brakuje chyba jednego. Nie tutaj czasem. O fuck. Co wy tutaj robicie? Dlaczego oni tutaj są? To już jest ten moment, gdzie się wszyscy respią? Nie. To nie jest jeszcze to. Bo jak się potem wchodzi do świątyni drugi raz... Nie no, jest tu faktycznie więcej orków teraz i wszystkiego. To wiem, że za drugim razem okej, powinny się potwory pojawić rzeczywiście, ale teraz? Starsi, no i starsi opiekunowie. Ten padnie na raz? No musi paść, bo to 9999 obrażeń to chyba raczej nie ma szans tutaj, nie ma podejścia. Cofnijmy się jeszcze kawałek. Tutaj witam pana, witam. Na nich jest troszeczkę więcej doświadczenia. I teraz, nie, zaraz jeszcze, żeby nie zgałganić. Tutaj się nigdzie nie szło. Przydałaby się taka mapa świątyni. No i jest ona w plikach i też prawdopodobnie gdzieś mogłaby tutaj leżeć. Gdzieś jakiś więzień mógłby ją mieć. Jest czerwona ruda tak samo. No kurde, naprawdę. To tak można w kółko mówić to samo, ale naprawdę to jest coś. Co wy tu chcecie? Przyszli i męczą. Szkielet mak. Szkielet mak chyba nie zginie. Chociaż nie, jak go zaznaczyłem, to powinien... Szkielet żołnierz. Chyba, że mi trupa zaznaczyło gdzieś tam. Nie wiem, mniejsza o to. Tutaj chyba. Czyż nie? Takie mam wrażenie, że chyba też do tych pełzaczy trzeba było zejść na dół, tylko tu jest krata. Tu się chyba wraca całkiem. No kurde, pełzacze. Ale tu się krata też otworzyła i teraz nie wiem, czy jakoś nie... Nic tu nie widzę. No bij. Dobra. <clears throat> Śledzi mnie ten? Nie. Chyba nie. Nie, bo tutaj dochodzę też do tego miejsca. Do góry. No to bez sensu dalej. Ej, kurde, zgubiłem się. Potrzebuję mapki. Ale żal. Jakiś tam niby weteran Gothica, nie wiem jak tu się chodzi po świątyni Śniącego. Nie no, wszędzie doszliśmy, tylko jakoś ominąłem tego jednego szamana. No bo dalej już nie ma następnego, bo ten jest ostatni. A mam tylko 3 miecze na pewno, no bo sprawdzaliśmy. No i Uriziel, ale to wiadomo. Tu sobie wytnijmy jeszcze tych wszystkich. Nic nie widzę, wiem, ale dajemy radę jakoś bez tego. Tu jeszcze jeden jest. Jeszcze gdzieś jeden. Tu. Pięknie. <laughs> Na ślepo. Coś tu jeszcze chyba będzie. O, moment.
Hejka. Tak, to będzie tu chyba. Tu jest zwykły opiekun. No, dobra, czyli dobrze. Jednak dobrze. Jest paru opiekunów. Nie wiem, czy coś jeszcze. A, chyba na razie tyle. I tutaj już widzę kratę i tam będzie się, tak, dokładnie, odprawiać te rytuały. Tylko też kolejność, nie wiem, czy tutaj jest jakakolwiek. Ale jest też miejsce na miecz. Pasowałoby się uleczyć, bo ten gość mnie rozjedzie bardzo łatwo, bez leczenia. Dobra, powiedzmy, że tyle. Nie wiem, tam trochę many. Zapis. I zobaczmy. No oczywiście się brama zamknęła, to normalne. Kolejność tutaj przycisków wydaje mi się, że nie jest ważna. Halo. Co pan tu robi? <laughs> To jest takie, to jest głupie. No okej, guru. Czemu guru ma... No dobra, może racja, bo Korkalom też tutaj jakoś wszedł przez te szkielety i było spoko. Ale to jest za łatwe tutaj w tym momencie, nie? Jedyne, z kim musimy się tak naprawdę bić, to jakieś tam pełzacze, które nie są zbyt silne. Pełzacze i kto? I ci tutaj kapłani, nie? Tu jeszcze coś powinno być? Nie ma. A nie, jest, ale się ukrył. No, chyba wszyscy. Chyba wszyscy. Tutaj są jeszcze jakieś mikstury. Dobra, przełączamy to. No tu się po prostu pojawia demon, nie? Za każdym razem. Trzeba z nim walczyć i chyba tyle. Tylko że pomniejszy, no to nawet nie może tu wlecieć, bo się blokuje. Trochę mi go żal nawet. Czy tutaj są mumie? Nie, to są jakieś tam wazy, dobra. Przełącznik. Okej. Pomniejszy demon. Pomniejszy też tak. Jakiś po prostu demon. A potem, nie wiem, jakiś demon czegoś albo... Pomniejszy to tak jak brakuje nazwy, to się daje mniejszy demon, większy demon <laughs> i tyle, niby, że silniejszy. Nie kula, miecz. Ten ma piorun, to troszeczkę może mnie zwalniać.
Niewierny bądź.
Sam bądź przeklęty, pajacu.
Pajacu. Nie to. No nie. No jak będziesz mi tak spamował, to raczej... Nie, no bez przesady.
A, to ci się długo ładuje, frajer. Dobra, mamy to, panowie i panie w sumie też. Wkładamy miecz w kapliczkę. Siup. Tajemnicza kapliczka. No, brakuje oczywiście jednego miecza, ale to już jest inna całkowicie sprawa. Trzeba by się stąd wydostać po prostu. Wrócić, tu będzie troszeczkę ciemno. Ej, kurde. Od ścian się odbijam. Będzie troszeczkę ciemno, ale się stąd jakoś wydostaniemy. Krwawe ostrze tutaj było w ogóle, które jest też niezłe chyba. Zobaczmy. Mściwa stal. Miecz Torusa mam? No tak. Nie, dobra, jednak nie było jakieś super ekstra, ale nie potrzebowało dużo siły, więc fajnie. No i tak myślę, kurczę, no pasowałoby chyba w takim razie się tutaj doszlifować, jeżeli chodzi o... Coś tam było. Doszlifować, jeżeli chodzi o tak zwane miecze dwuręczne na przykład i mieć gdzieś. Chociaż miecz blizny lubię, bo jest szybki, nie? Tak jak widać tutaj z tymi kapłanami sobie w miarę radzę i nie mają szans mnie zaatakować w pewnym momencie. Gdzie ja idę? Nie tu. Halo, czemu nie mówicie, że źle? W prawo teraz trzeba iść chyba. Nie, tam są te dwie bramy. Czyli tutaj. To chyba... Zaraz. Aha, szkielet mag. <laughs> W ogóle go nie zauważyłem, nie? Nagle tak. Narka. Śmierć ożywieńcom. No tak, starsi opiekunowie się tu jednak pojawiają. Ale wydawało mi się, że to przy drugim podejściu tak jest. No niezła rzeźnia by była, gdyby mnie w ogóle atakowali. Co tam jest? Czemu tam jest miecz blizny? Halo. A tak to po prostu zbieram sobie expa i tyle. Nic więcej. Tylko zbierando. I wszyscy padają. Poziom tam też za niedługo gdzieś jakiś wpadnie pewnie. Nie miecz. Czemu niektóre od razu rzucam, a niektóre ładuję? To jest ciekawe też, jak to jest zrobione. Czerwona ruda, czerwona ruda. No, w sequelu coś tam kombinowali przecież z tą rudą. Z różnymi rodzajami, ale to już wiemy. Przecież. No i nic, nie pozostaje nam w sumie nic innego jak wyjść stąd, przeteleportować się do Xardasa pewnie, potem do Magu Wody i tak dalej, robić te standardowe rzeczy, nic tutaj nowego nie widzę, tak więc wydaje mi się, że ja sobie nawet tutaj zakończę odcinek, bo zaraz się pewnie zbaguję przy tym przejściu z Zena do Zena. Więc pożegnam się tutaj z wami w takiej dość prawie kompletnej ciemności. Dzięki za oglądanie, do następnego odcinka, trzymajcie się, cześć.